Dzień dobry, bym poprosił kebaba z baraniną.
A ty coś piłeś?
Dzisiaj będziemy znowu dzwonić do youtuberów i nie wierzę, że to znowu robię, moi drodzy. I dzisiaj to nie będą zwykłe telefony, ponieważ będziemy ich wkręcać. Dzisiaj będziemy dzwonić, zamawiając pizzę do youtuberów, więc to naprawdę będzie śmieszne. Koniecznie zobaczcie odcinek do końca. I dzisiaj, moi drodzy, robimy wielki challenge, czyli każda śmierć w Gem Grabie, który zaraz zagramy z chłopakami, to jest jeden telefon, który muszę wykonać do youtubera. I boję się, jak to będzie, moi drodzy, bo zdaje się, że już mnie poblokują zaraz te numery moje. W każdym razie, moi drodzy, pamiętajcie, aby zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i napiszcie w komentarzu, do kogo mam zadzwonić w następnym odcinku do jakiego youtubera, ponieważ nie wierzę, że ja to znowu robię, moi drodzy. Dobra, w każdym razie cześć, są ze mną w ogóle chłopaki, siema ekipa.
Nie ma.
Cześć.
Cześć i słuchajcie, dzisiaj właśnie teraz zagramy Gem Graba i tyle, ile razy zginę w tym Gem Grabie, moi drodzy, tyle razy będę musiał dzwonić do youtuberów, więc naprawdę będzie straszne. Moi drodzy, mamy tutaj darmową skrzynkę w sklepie do odbioru, zobaczmy, może w ogóle coś z tego będzie. Okej, mamy tutaj Nitę, mamy tutaj, e, mamy tutaj El Prima, więc jest okej. Dobra, słuchajcie. W takim razie możemy zaczynać, panowie, więc tak, mam jest już tutaj Gem Grab, bo już naprawdę się boję, bo ja nie chcę znowu dzwonić do dwunastu youtuberów, moi drodzy, oni mi naprawdę już poblokują mój numer, to będzie chore. Dobra, moi drodzy, gramy tego Gem Graba, na zdrowie, żeby wyszło. Dobra, słuchajcie, zaczynamy. I co? I jazda, panowie. Błagam was, tylko naprawdę musimy to wygrać, żebym chociaż dwa telefony tylko wykonał, a nie dwadzieścia. Okej, panowie.
No to... No to się kam w krzaku.
No wiesz co, to nie, to ja nie wiem, czy się da w ogóle.
Da, damy radę, dobra, słuchajcie, tu jest jakiś... Tu jest jakiś, okej, okej, jedziemy, jedziemy, ich, jedziemy, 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 jedziemy.
O, prawie zginąłeś.
Dobra, mamy jednego. Mamy jednego, muszę się zregenerować w ogóle. Mamy tutaj, o, Dynamike, to jest wredny dziadyka, mamy gemy, dobra, słuchajcie, o nie, ups, ups, nawalamy, nawalamy, nawalamy. Dobra, mamy ich. Co to jest w ogóle za jakaś mgła tutaj?
Dobra, chowam się tu. To jest moja burza piaskowa.
Dobra, dobra, Dynamike, tu jest, zaraz go zdejmiemy.
I...
O, o, mamy, o nie, o nie, o nie, Dynamike, o nie, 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 <laughs> o nie, już jeden telefon muszę wykonać.
Dobra.
O nie, moi drodzy, to będzie chore. Dobra, słuchajcie, musimy, dobra, lecimy dalej. trzy tysiące pięćset mam przynajmniej hit pointsów już, dobra, słuchajcie. O, mamy tyle gemów, zobaczcie, zbieramy, zbieramy, nawalamy, nawalamy, dobra, mamy to. Chociaż jeszcze nie mamy, dobra, ma, mamy ich. Hop, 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 strzelamy, strzelamy, Dynamike, Dynamike. O nie, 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 hop, czterysta dwadzieścia, o nie, drugi telefon muszę.
O.
Boże, co się dzieje, błagam was, panowie. Cokolwiek, mają dziewięć gemów już, chociaż to wygrajmy. Dobra, sześć mają już. Dobra, o, kar... nie, to jest jakiś, jakiś typek.
No ja nie wiem, czy się uda, wiesz?
No, też wątpię.
Co, co, co?
Ja nie wiem, czy się uda.
No ja też nie wiem. Au, Dynamike! Dobra, mamy ult, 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 o nie! O nie, o nie, dobra, mamy ich. O nie, <laughs> trzeci telefon!
Dobra, zabijmy jedną osobę tylko.
Boże, moi drodzy, nie trzeci telefon. Dobra, słuchajcie, musimy jechać dalej. siedem, sześć, o nie. Dobra, słuchajcie, zabijcie kogoś, załatwcie ich.
To przegraliśmy, wiesz? Bo tylko jedna osoba ma te gemy.
Załatwcie ich, no nie, trz, trz, o mam, o nie, no nie, no je!
W krzakach jest.
Trzy telefony muszę zrobić, nie, to jest jakieś chore, moi drodzy. Trzy razy muszę dzwonić do jakichś youtuberów, to jest naprawdę już przynajmniej nie dwadzieścia, ale przynajmniej trzy razy, moi drodzy.
O.
Więc to kibicujcie, będziemy zaraz dzwonić, moi drodzy.
Dzwonionko. Będzie dzwonione.
W każdym razie naprawdę nie wiem, co z tego wyjdzie, kompletnie nie wiem. Ale dobra, moi drodzy, raz się żyje, dzwonimy, więc w takim razie, moi drodzy, na początku zadzwonimy może do kogo by tu zadzwonić. Pisaliście w poprzednim odcinku, żeby zadzwonić, moi drodzy, do Rosta. Więc teraz, moi drodzy, czas na telefon do Rosta. A więc dobra, moi drodzy, słuchajcie, czas teraz zadzwonić do Rosta, słuchajcie, i zaraz go wkręcimy, że będziemy zamawiać u niego pizzę, coś takiego zrobimy. Więc uwaga, czekajcie, muszę tylko podgłosić tutaj wszystko i dzwonimy do niego. Uwaga.
Hej.
E, dzień dobry.
No, siema.
E, dzień dobry, ja bym poprosił średnią hawajską na grubym, tylko bez dodatku tymianku i oregano z jakąś oliwą, okej? I tylko gdyby dało radę nie za trzydzieści, ale za dwadzieścia pięć minut.
Ale przepraszam, e, pan pomylił chyba numer, bo ja pizzy nie sprzedaję.
Jak?
Ale co?
Jak to nie?
Nie, no, niestety.
Jak to nie? No to chociaż, ale nie, no to kebaba może chociaż, kebaby jakieś? Nie wiem, jakieś...
Nie, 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 pan się dodzwonił do osoby prywatnej, wiesz?
Ale jak to osoba pry...
Nie, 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 ja żadnego jedzenia nie sprzedaję.
Jak to nie? A to ty dowozisz, ty jesteś, a ty jesteś tym gościem, co dowozi, okej. To weź tam pojedź.
Nie, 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 pan się naprawdę pomylił.
Co? Nie, nie, to nie jest pomyłka, na pewno.
Musiał pan numer, musiał pan numer pomylić.
Jaki numer?
Bez wątpienia.
Czyli, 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 nazyw, czyli nazywasz mnie, nazywasz mnie kłamcą?
Mhm. Nie, tylko pan się po prostu pomylił.
Jak to nie? No...
Niech pan sprawdzi numer.
Jak to się po... Czyli jestem idiotą, tak? Już się pomyliłem.
Mhm, ewidentnie.
<laughs> Dobra, <laughs> dobra, nie. Dobra, cze cześć w ogóle, Ros, cześć. To, to, to ja, to ja, spokojnie, spokojnie, chyba to widziałeś.
No hej.
Dobra, wiesz co, ja dzwonię, ponieważ, e, ponieważ, wiesz co, ponieważ e, grałem, słuchaj, i zginąłem.
<laughs> Ale w co ty grałeś?
No w grę.
No to po co do mnie dzwonisz?
No, bo zginąłem. No to dzwonię.
I co z tego, że zginąłeś?
No, no zginąłem i dzwonię.
Co?
No.
Ale w co ty grałeś? W co ty grałeś?
W grę.
Jaką grę?
Fajną.
Czyli?
No, w Bro- Brawl Stars. No i zginąłem, stary, no i dzwonię do ciebie.
Grałeś w Brawl Stars?
No i zginąłem.
I zginąłeś i do mnie zadzwoniłeś?
Tak, dokładnie. Jeżeli, jeżeli się niczego nie, po, nie pominąłem, to tak.
A ty coś piłeś?
Co? E, czy coś...
Jakoś dziwnie mówisz.
E, czy coś...
No.
Nie, wiesz co, ja, ja piłem dzisiaj... Ja jedynie piłem dzisiaj to. E, mleko łaciate trzy i dwa to takie tłuste, czerwoną zakrętką.
Mhm. To chyba jakoś mocno ci weszło.
Mocno nie, wiesz co, bo ja jeszcze to tam kroperce jadłem, albo maliny, coś takiego, wiesz co, może to... Ale nie, nie, wiesz co, stary, nie, nie.
Mhm. I wszystko jasne.
Ale nie, wiesz co, słuchaj, słuchaj, dzwonię, ja dzwonię, no bo jak ci mówiłem, że słuchaj, zginąłem, stary.
Maliny.
No i, no i później zginąłem, słuchaj, no i, no i grałem później, no i odrodziłem się, co nie? No i później znowu zginąłem. No i później dalej grałem.
Wiesz, że to tak działa. Tak to działa, że umierasz, odradzasz się i umierasz.
Ale stary, to nie wszystko, bo później znowu grałem i później znowu zginąłem.
No hello, tak jest w gierkach. Okej.
No.
Co? I co z tego?
No. No, grałem i znowu, znowu zginąłem, no i słuchaj, dzwonię, no bo zginąłem już później.
Mhm. I co, jak mam ci poradzić z tym? No jak, co ja mam zrobić?
No właśnie, no właśnie ja dzwonię do ciebie.
Czego ode mnie oczekujesz?
No ja właśnie dzwonię od ciebie, no nie wiem, może, może cokolwiek, no.
No ode mnie nie dzwonisz, ale do mnie dzwonisz. Tak się składa.
No stary, no to może cokolwiek chociaż, nie wiem, jakieś cokolwiek.
Mhm, trollować ci się chyba zachciało, bo najpierw jakieś pizze gadasz, teraz jakieś Śmierci bezsensowne w grach.
Jak to bezsens... Nazywasz śmierć bezsensowną w grze? To od razu powiedz, to od razu powiedz, że lepiej, żeby w ogóle ginął w grach, co nie?
Tak.
Bo pewnie co, że co, że słaby jestem w grę, tak? Że słaby, od razu.
I tak cały czas umierasz w grach.
To jest sobie prawda. No, no, no dobra, dobra, stary, to ten, no to jak zginąłem, chciałem to powiedzieć, no stary, no i ten, no i, no i ten.
To ja mam dla ciebie radę, mam dla ciebie radę.
No.
Nie graj w tą grę, to nie zginiesz.
A wiesz, stary, wiesz, że to nie jest głupie, powiem ci. To naprawdę...
Ale wtedy na pewno nie zginiesz, to jest poradnik dobry.
To jest, to jest faktycznie, to jest, to jest faktycznie, dobra, dobra, to, to dzięki, stary, właśnie faktycznie mnie oświeciłeś, kurde, ja że o tym nie pomyślałem, że byłem naprawdę taki...
Ja ci mówię.
Nie, dobra, stary, nie, to jest po...
No widzisz? Widzisz, tu trzeba było trochę pomyśleć. Hmm, co chwilę giniesz, co chwilę giniesz, co by tu zrobić, żeby nie zginąć? No właśnie, nie graj, to nie będzie okazji na śmierć.
Dobra, to jest, to jest... To jest, to jest pomysł, stary, wiesz? To jest dobra, to...
No to jest pomysł.
No, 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 dzięki, dzięki, stary, pomogłeś mi, dobra, to ten, to ten, to, to dzięki wielkie, do, dozo, dozownik, no, no i pa.
Nie ma problemu. Do usług. Dozo. Dozownik.
<laughs> Co to było w ogóle? Jakiś porąban. Nie, dobra, moi drodzy, to była jakaś najgłupsza rozmowa, jaką kiedykolwiek odbyłem. I w ogóle dobra, i dzwonimy do nas do kogoś kolejnego, więc zaraz poczekajcie. Więc dobra, moi drodzy, słuchajcie, teraz zadzwonimy do Fireouta i zamówimy u niego kebaba <laughs> na, na cienkim, więc zaraz, zaraz zobaczymy, nie, na grubym w sumie, więc zaraz zadzwonimy do Fireouta, moi drodzy. W ogóle on się już na mnie tak wkurzy, że on naprawdę zablokuje mój numer, jak Boga kocham. Ale dobra, czego się nie robi, niczego się nie robi. Dobra, słuchajcie, dzwonimy do niego. Uwaga, uwaga, on naprawdę się na mnie wkurzy, musicie to uwierzyć. Uwaga. O nie.
No.
E, dzień dobry, bym poprosił kebaba z baraniną. E, tutaj na ulicę obok, to jest chyba obok was. Poproszę tylko tak, poproszę na dużej bułce. Poproszę z baraniną, e, sałatą, marchewką.
Jaką baraniną? O co ci chodzi?
Na tym, tylko na, tylko ten, sosy mieszane, okej, bo ja nie lubię zbyt ostrych, bo później mam problemy żołądkowe, dobra?
Co ty zamawiasz kebaba, Jeremi?
No, y, to ten, to przywieziesz go jakoś tak za pół godziny, gdybyś dał radę?
Jakiego kebaba? O co ci chodzi?
E, no, no kebaba, a co, no nie znasz kebaba? No przecież wy tam robicie te kebaby, tak? To jest...
Co robi kebaby?
No, no ty, tak? To tego, na cienkim poproszę, tylko że ten, tylko że z baraniną, nie, nie wpychaj mi już więcej tego kurczaka, okej?
O, co? Dobra, nie wiem, o, o co...
<laughs> Dobra, nie, dobra, <laughs> Karol, dobra, nie, dobra, dobra, moi drodzy, już nie, to, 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 to ten, to, to ten, to wiesz co, ja będę tak dzwonię, bo ja, bo ja te...
Nagrywasz? Dobra, wiem, o co chodzi.
Nie, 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 bo ja ten, bo ja zginąłem w Brawl Stars, wiesz, i dzwonię po prostu, bo ten...
No wiem, wiem.
Dobra, stary, to ten, no to nie przeszkadzam, to pa.
Dobra, to siema.
<laughs> Boże, co my robimy? Nie, no moi drodzy, naprawdę, co my dzisiaj robimy? Już naprawdę nie mam bladego pojęcia. Dobra, muszę jeszcze tylko, <laughs> więc musimy jeszcze zadzwonić do jeszcze jednej osoby, gdzie, mu- nie wiem, w sumie muszę coś wykombinować, ale zaraz zobaczymy. Więc dobra, moi drodzy, słuchajcie, teraz zadzwonimy do mister Blaszki, słuchajcie, nie wiem, czy go znacie, to jest, moi drodzy, minecraftowy youtuber. I naprawdę, moi drodzy, teraz wkręcimy go nieźle, ponieważ, moi drodzy, zaraz zobaczycie, co się wydarzy, ale trzymajcie za mnie kciuki, bo <laughs> naprawdę już to, to będzie już jakieś przegięcie, naprawdę już nie wiem, co my dzisiaj robimy, naprawdę już chyba koniec. Jeżeli, moi drodzy, pod tym odcinkiem zostawicie dwa tysiące łapek w górę, to robimy kolejną wersję czegoś takiego, moi drodzy, ale jest to naprawdę, naprawdę, g- nie wiem już, nie wiem, jak to nazwać. Dobra, moi drodzy, słuchajcie, dzwonimy właśnie.
Halo?
Halo, dzień dobry, pańskie zamówienie już jest pod drzwiami.
Jakie zamówienie?
No ten, no ten, no ten kebab na cienkim z baraniną. A co, jaki, nie wiem, coś, coś innego pan z...
Ale, ale to mi nikt nie dojeżdża przecież.
Jak to nikt do pan...
Ja na wsi mieszkam.
No, no to właśnie my jesteśmy pod tym, pod pana domem już.
A mogę wstać, jeszcze dajcie jeszcze trzydzieści minut, sobie pośpię chwilę.
Co, co, co?
Jeszcze trzydzieści minut. Za trzydzieści minut możecie przyjechać?
No, no nie, my już stoimy pod... Jakie trzydzieści minut? Ale, no...
No ja...
Ja, na, ja, ja nie, to jest...
Jezu, budzicie człowieka, śpi... Nie.
Ale nie, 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 to, to, to przecież to, to przecież pan zamawiał, jak to pan śpi, skoro pan zamawiał czterdzieści pięć minut temu kebaba?
Nie, ja spałem, proszę pana.
Jak?
To, to sąsiad zamawiał.
Jak to sąsiad zamawiał?
Proszę zadzwonić do sąsiada, proszę pana. Ja, ja chcę dzisiaj sobie pospać ładnie, ja jestem po długiej nocce, jestem zapracowany, życzę panu miłego.
No to może pan właśnie w tej nocy zamawiał tego kebaba, pan nie pamięta może, jak skoro taka długa, ciężka noc, nie wiem, to może ten...
czterdzieści pięć minut temu pan powiedział, że zamawiałem kebaba, no to ja nie zamawiałem czterdzieści pięć minut temu, bo czterdzieści pięć minut, proszę pana, to ja spałem.
A, czyli, a to, no dobra, spoko, no to, no to, to ten sąsiad, ale to, ale zaraz, przecież, do, do, przecież pan nie ma sąsiadów, przecież to jest, nie, nie widać żadnego domu obok.
To gdzie pan jest?
No, a gdzie pan jest?
W domu.
No, <laughs> a, a ja pod pana domem.
A pan nie pomylił adresy?
No nie, nie, ale jaki adres? W sensie adres mailowy? Nie, to na pewno ten.
Nie no, ja mieszkam w bloku.
A, to gdzie my jesteśmy? Zaraz. Boże, to, to nie, to, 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 zaraz, zaraz, coś, coś, nie, to, to, to nie, <laughs> nie, dobra, dobra, już koniec. Cześć tutaj, wiesz co, dzwonię, bo słuchaj, bo gra, graliśmy w Brawl Stars, no i przegraliśmy, słuchaj, no i, no i dzwonię generalnie. <laughs>
O, to przykro.
No przykro, no wiem.
A jak poszło?
No, no przegraliśmy, no, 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 generalnie.
Ale jak to?
No zginąłem, no.
Ale wygracie.
No w Gemgrabie zgin- zginąłem, no i dzwonię.
Ale wy, wygrasz jeszcze.
Wygram, no wiem, wygram, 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 no mam taką nadzieję. Jeszcze, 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 jeszcze będzie dobrze, to...
Dobra, to po wygraną. Leć po wygraną.
Lecę po wygraną, dobra, to już startuję, lecę, dobra, to, to ten, to, to pa.
Na razie.
Na razie. <laughs> Boże mój drodzy, co tu się dzieje? Naprawdę nie wiem. Boże, nie, naprawdę już koniec z tym dzwonieniem, już mam tylko dosyć tych kebabów, tych, tych, nie, dobra, moi drodzy, i to już jest na tyle. W każdym razie, moi drodzy, słuchajcie, naprawdę już to jest amen, dosyć tego, naprawdę. Dzisiaj już za dużo dzwoniłem i naprawdę, moi drodzy, to, to co się już dzisiaj dzieje, to jest jakaś patologia, naprawdę. Naprawdę, już nie, naprawdę już dosyć tego dzwonienia, więc moi drodzy, pamiętajcie, aby koniecznie zostawić pod tym odcinkiem łapeczkę w górę, subskrypcję i pamiętajcie łapce w górę z dzwoneczkiem, i, i Boże, subskrypcji z dzwoneczkiem, już Boże, tych telefonów już sam nawet nie stykam. W każdym razie, moi drodzy, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pamiętajcie, że na dwa tysiące łapek w górę robimy kolejne, moi drodzy, wkręcanie przez telefon. Trochę jest to głupie, więc moi drodzy, pamiętajcie o tym i do zobaczenia, żegnajcie, cześć i pa pa.